Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jest olbrzymi temat. Wiem, niektórzy mi piszą, że już co niektórzy z was nie podążają za mną i za moim myśleniem. Um, nie ma problemu. Niektórzy nie podążają, niektórzy może już są gdzieś dalej niż ja jestem. To, to nie ma znaczenia. My jesteśmy, gdzie jesteśmy i reagujemy, myślimy i przekazujemy na swoim własnym poziomie. Niektórzy nie wiedzą, ale jak się dowiedzą, to zaczną się tym interesować i będą szybciej um, rośli, dojrzewali. Tu nie ma nic złego. Jeśli ktoś rozumie a, po angielsku, naprawdę zapraszam do tamtej wersji, ponieważ tak pięknie mi to wszystko wyszło, że ja teraz zechcę dokładnie to samo powiedzieć, ale jak wiecie, ja niczego nie mam zapisanego, więc to jest wszystko improwizacja, więc jeżeli mi coś ucieknie, to aż by była szkoda, powiem wam szczerze, bo to jest dzisiaj jeden z tych momentów, kiedy miałam znowu nie robić tego filmiku, a, bo się śpieszę gdzieś, ale tu a, brałam prysznic i znowu to przyszło na mnie, że muszę to zrobić, muszę powiedzieć i dlatego mówię do was, stoję przed kamerą. Otóż dzisiaj mamy osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku. Jest to bardzo ważny dzień, ponieważ dwudziestego będziemy mieć marca otwarte drzwi do piątego wymiaru. Zostaną otworzone. Ja myślę, że już one dzisiaj szczelinę widzimy, osiemnasty. Już one się otwierają. A potem się otworzą i albo znajdziemy się w piątym wymiarze, albo zostaniemy w poprzednim. I teraz, co to tak naprawdę oznacza? Jeśli ktokolwiek słuchał Dolores Cannon, a jeżeli nie, to zapraszam, <laughs> zachęcam, bo ona to wyjaśnia dosyć dobrze i wiele, wiele innych osób, ale ona chyba to zrobiła najbardziej w sposób taki oczywisty, zrozumiały. Mówiła ona, że Ziemia podzieli się na dwie części. To nie znaczy, że nagle będzie, będą dwie planety Ziemia, czy na pół się przedzielą, tylko energetycznie podzielą się na dwie. To jest znowu, pamiętacie, jak ja mówiłam, ile jest moich ciał w tym pokoju, a co by było, gdybym ja była tylko energią.
Jest duża różnica. Tu już mówimy o wyższej znowu szkole jazdy i nie wiem, na ile się tym interesujecie, ale wiem, że ktoś mnie pytał właśnie o te wielowymiarowe, my w angielskim nazywamy to quantum physics, um, wielowymiarowe przypadkowości, o czym będziemy też za chwilę, dotkniemy tego tematu. Otóż będziemy mogli przejść do piątego wymiaru albo zostać w trzecim. No, trzeci, czwarty. To czwarty to przejściowy, tak naprawdę jest trzeci. I jak to wygląda? Ci, którzy wiecznie narzekają, ubolewają, są nieszczęśliwi, niezadowoleni, w nic nie wierzą, niczego nie chcą i naprawdę piją, palą, używają narkotyki, wszystko. Ta ciemna energia zostanie w trzecim. Tylko ci, którzy otworzyli swoje serce, a zaraz powiem, jaka jest różnica między sercem i umysłem, którzy widzą coś więcej, którzy może nagle cudownie jak ja przestali um, spożywać alkohol czy a, ciężkie mięsa i tak dalej, bo widzieli, że całe ciało wibracyjnie, energetycznie przystosowuje się do nowego wymiaru. Ta nowa energia, o której tyle razy wspominałam, wreszcie przepchnie do następnego wymiaru. Co się będzie działo? Nagle ci, którzy byli um, tą ciężką energią, tą ciemną energią, e, odpadną. To właśnie będą te dwie rzeczywistości. Jedna z tą trzecią, druga z piąta, z piątym wymiarem. Ciężka energia i ta właśnie lekka, wspaniała, um, cudowna energia, gdzie ludzie czują się dobrze, gdzie czują się szczęśliwi, gdzie czują się zadowoleni, gdzie są spełnieni, gdzie żyją od serca, a nie umysłu. Teraz powiem króciutko na ten temat, żebyście więcej zrozumieli, a nie były to tylko tak, jak większość wykładów jest. Dużo mówię i tak naprawdę nie wiadomo, o co do końca im chodzi. Więc ja powiem wam na przykładzie. Kiedy moja babcia przyszła do mnie we śnie wizji, i o tym już mówiłam, dla tych, którzy tylko nie słyszeli tego, szybciusieńko przypomnę, bo jest to dobry przykład na różnicę, na pokazanie różnicy trzeciego i piątego wymiaru. Ja myślałam wtedy, że ona przyszła tylko po to, żebym ja mogła wreszcie pozbyć się tego obwiniania ją o coś, co naprawdę mi bardzo ciążyło, siedziało jak drzazga w sercu. No dzisiaj, kiedy ja myślę o tym, albo dzień po tym, jak to się stało, kiedy ona przyszła i objęła mnie i to wszystko się rozpłynęło, to wiecie, to już się wydało śmieszne.
Naiwne. Niemniej jednak, aż do tamtego czasu to było bardzo prawdziwe. Bardzo prawdziwe. Okay? Kiedy ona mi pokazała tę miłość, która jest większa niż cokolwiek może istnieć w tej naszej rzeczywistości. Nieważne, jakie są pieniądze, jakie a, samochody, domy, biżuterie, wykształcenia, a, umysły i tak dalej. Ta miłość topi wszystko inne. Czyni nieważnym wszystko inne. Tu nie byłoby wojen, tu nie byłoby nienawiści, tu nie byłoby sporów, kłótni, zadrażnień, ponieważ czulibyśmy coś, co uniemożliwiałoby te wszystkie trywialne uczucia, żeby się w ogóle wydarzyły. Nie byłoby konfliktu w ogóle. Patrzylibyśmy na siebie zupełnie innymi oczami. No i właśnie, patrzylibyśmy od serca, bo ta miłość to jest uczucie i to jest właśnie język piątego wymiaru. Dlatego ci obgadujący, obwiniający i, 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 i to jest trzeci wymiar. I zostanie w trzecim wymiarze, nie przejdzie do piątego. Okay? Teraz trwało to cztery dni, na czwarty dzień to uczucie zaniknęło. Po tamtym dniu próbowałam to przywrócić. Już się nie dało. Więc próbowałam to opisać słowami, w myślach, opowiedzieć, tak jak mówię w tej chwili, do kamery. Namalować, skomponować. To by się nic nie dało z tym zrobić. Ponieważ już nie ma tego uczucia, są tylko słowa, czyli to jest intelekt. Intelekt jest dobry, ale nie potrafi opisać uczuć. Może próbować. Jeden ma większe zdolności, drugi mniejsze, dlatego nas tak porusza e, muzyka, której słuchamy, jakiś poemat, jakaś powieść, naprawdę wzruszy nas, otwiera nasze serca, są różne talenta i faktycznie ludzie mniej lub bardziej uzdolnieni w tym kierunku. Niemniej jednak to uczucie z tamtej strony jest nie do powtórzenia, przynajmniej nie było do powtórzenia tutaj. To naprawdę trzeba tam wrócić. No i teraz to jest intelekt versus uczucie. Intelekt jest trzeci wymiar, a uczucie jest piąte. To jest to, co będzie najważniejsze.
I to nie byle jaka miłość, tylko miłość, która nie narzuca warunków, ta bezwarunkowa miłość. A więc tak, tak, ja cię będę kochać, jeżeli będziesz taki, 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 nie będziesz robił tego, tego, tego i tamtego. Hmm. Możemy się pobrać, czy zamieszkać razem, czy a, znać. A jeżeli nie, zapomnij. To jest warunkowa miłość. To było trzeci wymiar. Teraz my idziemy ze zrozumieniem do piątego wymiaru, że każdy urodził się z własnym przeznaczeniem. Każdy ma swoją wytyczoną drogę i zadanie. I pozwólmy im być, kim oni są. Nie mówmy, będziemy cię kochać, jeżeli będziesz moim znajomym, jeżeli. Jeżeli nie potrafimy, wycofajmy się, to nie jest dla nas. I nagle co będziemy widzieć, to to, i to są te dwa wymiary, dwie energetyczne rzeczywistości, negatywna i pozytywna, nienawidząca i kochająca bezwarunkowo, że nagle mieliśmy znajomych i nagle ich nie mamy. Oni ciągle żyją, ale już nie słyszymy od nich, nie dostajemy maili, nie, nie kontaktujemy się. Po prostu zniknęli z naszego horyzontu. Żyją, tyle że w innym wymiarze. I to będzie ta różnica. Więc chcę, żebyście, kochani, wiedzieli i byli uprzedzeni. Będzie się działo coraz bardziej i częściej. Ok? Ciekawe to jest. Pamiętajcie, że o czymkolwiek myślicie, i tu była po to moja ta książka, Myśli przy kawie. O czymkolwiek myślisz, kreujesz swoją rzeczywistość, bo zaczynasz to robić, zaczynasz mówić, zaczynasz swoje uh, marzenia, wyobraźnię kierować wokół tego i to jest twoja rzeczywistość. To jest też ten filmik, czy jesteś w niebie, czy w piekle, ponieważ to jest, może było drastyczne, ale to jest twoja rzeczywistość. Z kim przebywasz, o czym mówisz, co oglądasz, czym się interesujesz, co wypowiadasz. Czy jest to piękny język miłości, czy nienawiści, przekleństw i tego wszystkiego, co jest horrorem. Okay? Więc tu będziesz widzieć, do której rzeczywistości należysz. I jeżeli teraz ktoś nie będzie rezonował, wibracyjnie dopasowany do tego, kim ty jesteś, odpadnie. To się rozbije i to jest znowu trzecia i piąty, trzeci i piąty wymiar. Ok?
Także um, być może jeszcze coś było, o czym zapomniałam, jest w wersji angielskiej. A tu, tu muszę przeprosić. Jest, zawsze ja mam taki ogrom myśli. A niemniej jednak, co robić, żeby wejść do, do, te, do tego piątego wymiaru i może na tym zakończymy. Na pewno być najlepszym człowiekiem, jakim potraficie być. Przestać przeklinać, przestać nienawidzieć, przestać oceniać ludzi e, na zasadzie, ile mają samochodów, domów i na ile wycieczek wyjeżdżają i gdzie. Um, patrzeć na drugiego człowieka jak na kogoś, kto jest wam bardzo drogi i bliski. To jest następna rzecz, już teraz mi się przypomina, gdzie jest bardzo ważna. Spotykacie kogoś, no i od razu jesteście gotowi odejść, nienawidzieć tę osobę, bo naprawdę reprezentuje nie to, gdzie chcemy być. I teraz są dwa rodzaje podejścia do tego, bo może musimy współpracować z tą osobą, może my myślimy o przeszłości. Jeżeli myślimy o przeszłości, kochani, to trzeci wymiar będzie, jak ja nienawidzę tego bossa swojego z przeszłości, tej małżonki, tego brata, tego rodzica. W piątym wymiarze my kłaniamy się i dziękujemy za lekcję, bo się czegoś nauczyliśmy od nich, bo jesteśmy mądrzejsi, bo wiemy lepiej. To była przyczyna. Była przyczyna, jak zawsze jest, dlaczego coś się dzieje. Podziękować i mieć pokój w sercu, oddzielić się. Także zachęcam do tego filmiku o przebaczaniu i oczyszczaniu energii. Ale trzeba się z tą przeszłością pogodzić. Nie odrzucić kompletnie, tylko zrozumieć, stała się, bo była przyczyna, dlaczego miało tak się stać. I od razu wszystko inne pójdzie łatwiej. Teraz spotykamy tę osobę, wracamy do tej historyjki na koniec i naprawdę nas denerwuje. Jeżeli będziecie patrzeć oczami trzeciego wymiaru, to będziecie widzieć byle kogo, nie ma co się zadawać z tą osobą, strata czasu i energii. Okay? Jeżeli spojrzycie oczami piątego wymiaru, to będzie patrzenie nie na to ciało, które może wam się nie podobać, może nie było myte miesiącami, może jest okropne do powąchania czy zobaczenia. Wy będziecie widzieć duszę tej osoby. Dusza, tak jak i nasza, przyszła od Boga i wróci do Boga. Nieważne, w którego Boga ktoś wierzy, czy w ogóle nie wierzy w Boga. Przyszliśmy skądś i wrócimy do tego samego źródła.
I jeżeli spojrzymy, że to jest ta wspaniała, cudna, kochana dusza, która też ma swoje lekcje tak jak i my, która może w tej chwili jej się nie powodzi dobrze z miliona różnych powodów, nie ma co nikogo oceniać, nigdy nie wiadomo, skąd przyszli i nigdy nie wiemy, dokąd my idziemy. Okay? Nie oceniaj, nie będziesz oceniany. I jeżeli zamiast człowieka my zobaczymy duszę, a jako dusza jesteśmy częścią Boga. My wszyscy jesteśmy cząstką, malutką, malutką iskiereczką Boga. Czy jeżeli spotkasz takiego człowieka, obraziłbyś go, gdybyś wiedział, że sam Bóg stoi przed tobą? Pan Jezus kiedyś, zdaje się, powiedział coś takiego, że um, a była historia, że zapraszał Pana Jezusa ktoś na kolację i um, nie przychodził, tylko jakiś żebrak przychodził, zamykał drzwi, wyganiał go i wreszcie spotkał Pana Jezusa i mówi: Panie Jezu, ja tyle razy Cię zapraszałam na kolację, dlaczego nie przyszedłeś? A on powiedział, byłem. Tyle, że wygoniłeś mnie i zatrzasnąłeś drzwi za mną. To nie, to jakiś był żebrak. To byłem ja. Piękna historia, aż mi się łzy e, e, nagle cisną w oczy, ponieważ tyle uczucia z tym przychodzi. Gdybyśmy wszyscy na siebie w ten sposób zaczęli patrzeć, widząc samego Boga w drugiej osobie, jakież inne byłoby życie. Witam do piątego wymiaru, bo tak to będzie wyglądać. I decyzja zależy od was, w którym wymiarze chcecie być. Kocham was wszystkich. Ściskam wirtualnie jak zawsze i całuję.